Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test akumulatorowej myjki Kaltmann Titanium model KTI-MA20VSET. Zapraszam. Dobrze, znowu będziemy mieli kilka narzędzi Kaltmann do przetestowania. Zaczniemy sobie od myjki. W międzyczasie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zerknijcie sobie, teraz pojawiają się przebitki. W kolejce do testu czeka chociażby jeszcze bardzo fajna pompa akumulatorowa, a także oprócz tego będziemy jeszcze mieli szlifierkę kątową, zwykły model szczotkowy, a także wkrętarkę udarową, także zwykły model szczotkowy, ponieważ takie urządzenia testowałem już tej firmy, modele bezszczotkowe. Teraz w kolejce jeszcze są zwykłe, tańsze modele szczotkowe. Teraz przechodzimy już sobie do myjki akumulatorowej. Słuchajcie, ja niedawno na swoim kanale testowałem myjkę innej firmy i tak jak wtedy powiedziałem, tak teraz to podtrzymuję, że takie myjki są ogólnie dosyć kontrowersyjne, ponieważ wielu użytkowników twierdzi, że to tak naprawdę nie zastępuje w niczym węża ogrodowego, że jest niskie ciśnienie. No, moim zdaniem błędem jest porównywać je do myjek ciśnieniowych, sieciowych, które mają 150 bar i więcej. Tutaj mamy 22 bary. Oczywiście są to myjki do troszeczkę innego zastosowania. Głównym ich plusem jest to, że oczywiście są przenośne i to, że możemy zasysać wodę chociażby z wiaderka. I to jest generalnie to, w czym powinniśmy upatrywać przewagi takich myjek nad myjkami ciśnieniowymi, sieciowymi. Oczywiście wcześniej wymieniałem jakieś możliwości, w których możemy używać takich myjek. Ludzie w komentarzach też mi pisali dużo fajnych zastosowań, czy to na kempingach, czy do umycia gdzieś motorów w terenie itd., itd. Myślę, że każdy znajdzie jakieś zastosowanie typowo dla siebie, a my przejdźmy już do myjki. Słuchajcie, ta myjka dopiero wchodzi do sprzedaży, jej cena to będzie około 400-450 zł, czyli jest około stówkę droższa niż myjka konkurencji, którą wcześniej testowałem, ale według mnie cena tutaj jest uzasadniona, bo mamy tutaj dwa szczególne plusy. Pierwszym plusem jest ogólnie to, że jest tutaj dużo bardziej bogaty zestaw. Tam mieliśmy tylko lancę i końcówkę do pianowania. Oczywiście przewód, wąż do pobierania wody z wiaderka też był w zestawie. Jednak tutaj oprócz samej myjki, do budowy jej zaraz sobie przejdziemy. Chcę Wam po prostu na początku pokazać zestaw. Tutaj mamy lancę i ona już jest dłuższa niż tamtej. Jest to zdecydowanie bardziej wygodne. Ja ją sobie wepnę, pokażę Wam. Zresztą potem to sobie zmierzymy. Pokażę Wam mniej więcej, jaka to jest długość. Tu i tak mi ciężko to złapać w kadrze. No i teraz już właśnie przechodzimy do zestawu. Tutaj, jak widzicie, mamy wpiętą końcówkę, która wygląda w ten sposób, że mamy ją tutaj regulowaną i tutaj strumień będzie się zmieniał w zależności od regulacji. To oczywiście też zostanie wszystko pokazane potem na filmie. Natomiast co do dalszej zawartości zestawu, mamy oczywiście pojemnik na detergenty i pojemnik już tutaj ma pierwszy plus, ponieważ ma on regulację podawania tego detergenta. Możemy sobie przekręcać od minimum do maksimum. Idąc dalej, oczywiście wąż do zasysania wody, co jest jakby standardem, również zakończony filtrem. O, jeszcze mi się z niego wylała wody. Również zakończony filtrem i w dodatku też tutaj zakończony zwykłym, standardowym złączem na klik.
Mamy kolejną dyszę i to już jest fajna sprawa. Ta dysza ma trzy tryby do wyboru. Jeśli chodzi o pierwszy tryb, to jest to zwykły strumień. Drugi tryb to jest ten typu shower, taki leciutki, wiecie, do podlewania chociażby. I najciekawsza sprawa, trzeci tryb jest to końcówka z tą kulką rotacyjną, która nam zwiększa zauważalnie ciśnienie. Jest naprawdę bardzo fajna. Sama dysza bardzo porządnie wykonana, ogumowana, wygląda bardzo solidnie. Kolejną rzeczą w zestawie, której nie mieliśmy w poprzedniej myjce, to szczotka, którą możemy wykorzystać czy to do mycia aut, mebli ogrodowych, felg w samochodzie. Oczywiście szczotka po podpięciu podaje ciągle tutaj wodę. No i jeszcze kolejne dwie sprawy. To już taki typowy szczegół, ale mamy taką siateczkę, gdzie możemy sobie transportować wąż, czy tą jakąś chemię naszą, końcówki i tak dalej. I jeszcze mamy takie fajne, zobaczcie, składane wiadro z gumy, które po rozwinięciu, tutaj jest taki materiał, od środka jest oczywiście guma, mamy rączkę. Niby taki szczegół, ale zobaczcie, bardzo fajnie się składa na płasko. Możemy to bez problemu gdzieś sobie wrzucić, czy do auta, czy nawet chociażby do kartonu po myjce i zawsze pod ręką mieć takie wiadro, żeby skorzystać z wody, którą gdzieś możemy pobrać chociażby z rzeki. Natomiast drugim bardzo ważnym plusem tej myjki jest to, że oczywiście oprócz tego, że możemy pobierać wodę chociażby z wiaderka, to oczywiście możemy podłączyć sobie wodę z sieci. I wtedy w poprzedniej testowanej przeze mnie myjce problem był taki, że po podłączeniu wody z sieci i odkręceniu kranu myjka cały czas podawała wodę na lance, oczywiście bez ciśnienia, jednak cały czas ta woda przez lancę leciała. Tutaj, słuchajcie, jeżeli podłączymy wodę i cofniemy spust pracy, on jest teraz właśnie tak jakby cofnięty, w tym momencie on w tym momencie by podawał cały czas wodę. Natomiast jeżeli go cofnę, to blokuje się woda i nie jest ciągle podawana. Jest to świetna sprawa. To oczywiście też Wam pokażę na filmie, jak to działa. Jeśli chodzi o samą budowę myjki, tutaj fajny uchwyt, czy to do transportu, czy tak naprawdę też do pracy oburącz. Można tutaj sobie chwycić solidnie i pracować. Tutaj fajne ogumowanie, wybór trybu high-low, wysoki i niski. No i tak naprawdę spust, który jest zablokowany, żeby go wcisnąć, musimy wcisnąć najpierw spust i myjka nam zacznie pracować. Od dołu wpinamy akumulator. Tak naprawdę jeśli się chodzi typowo o budowę, to nic tutaj więcej nie ma. Na dole wpinamy, mamy przyłącze do wpięcia węża, żeby podać myjce wodę. Dobra, słuchajcie, spróbujemy jeszcze sobie myjkę zważyć. Wyciągnę na razie akumulator, zobaczę, czy mi się uda położyć myjkę na wadze. Zabierzemy sobie teraz ten karton stąd. Mamy wagę, waga jest sterowana, no i zobaczmy, czy to się uda. Uda się. 1720. Natomiast jeżeli kogoś by interesowało, z akumulatorem czwórką turbo na ogniwach 21 700 ustoi, ale ja muszę zajrzeć. No niestety nie widzę. O, teraz się udało. 2314. Także tak wygląda waga z lancą i z akumulatorem.
Montaż samej lancy oczywiście banalny. Tak wygląda gniazdo. Wkładamy, przekręcamy i mamy zabezpieczone. Myjka jest gotowa do pracy. Podpinamy przewód z wodą i możemy zacząć pracować. Jeśli chodzi o możliwości w warsztacie i test takiej myjki, oczywiście już nam się one skończyły, także przenosimy się na zewnątrz i ja Wam pokażę, jak działają zarówno różne dysze, różne strumienie, jak myjka się sprawuje w poszczególnych warunkach. Zapraszam na prezentację. Dobra, słuchajcie, na początek pokażemy sobie ogólnie działanie wszystkich końcówek, jak to działa, jak to wygląda. Najpierw mamy założoną tą końcówkę z trzema różnymi trybami pracy. Teraz mamy ustawiony taki strumień rozproszony. Zobaczmy sobie, jak to działa. To jest taki typowy właśnie rozproszony strumień. Przejdźmy do kolejnego. To jest ten rotacyjny. Tutaj zobaczymy teraz ten. To jest bardzo delikatny, z małym ciśnieniem, który idealnie się nadaje chociażby do podlewania czegoś, czy spłukiwania na przykład z samochodu, jakiejś piany, coś takiego. I przejdźmy sobie do ostatniej funkcji, czyli to jest właśnie ta funkcja z tą kuleczką rotacyjną. No i tutaj już widać oczywiście po tej rotacji tego strumienia, że to działa z tą kulką. Zmienimy sobie teraz końcówkę. No i teraz mamy założoną tą końcóweczkę, która tutaj, tak jak Wam pokazywałem, tylko czekajcie sobie przeostrzę, o, którą tak jak pokazywałem też można regulować. Skręcimy ją sobie, że tak powiem, teraz na maksa i to wygląda wtedy tak. Jest to taka bardziej mgiełka wtedy. Bardzo szeroko, ale delikatny strumień, delikatne ciśnienie. I teraz sobie odpalę myjkę i będę regulować tym podczas pracy. No i jak widzicie, możemy przejść sobie wtedy do punktowego, najsilniejszego strumienia. Strumień możemy sobie dostosować pod swoje potrzeby. Ostatnia możliwość to oczywiście założona ta szczotka. Wtedy, żeby ją założyć, musimy ogólnie tą główną lancę ściągnąć. No i wiadomo, szczotka po prostu podaje wodę i dzięki temu możemy sobie myć chociażby felgi w samochodzie. Dobrze, słuchajcie, teraz mam założoną buteleczkę z detergentem. Od razu mówię, że to jest najzwyklejszy szampon samochodowy. Nie mam żadnej aktywnej piany, czy jakiegoś tam, wiecie, środka, który bardzo mocno by się pienił. Jest to zwykły szampon samochodowy. Dodana jest tu raptem jedna nakrętka tego szamponu. Skręcam sobie, jako że mamy tutaj regulację, skręcam sobie teraz na minimum. No, czekajcie, bo wąż z wiaderka wyszedł. Teraz spędź. Teraz jeszcze podkręcimy na maksa.
No i mówię, no pieni się to, bo jest to szampon, ale oczywiście nie jest to środek, który by typowo jakąś mocną pianę robił. Przy okazji, jak widzicie, tutaj te koła są bardzo brudne. Zmienię sobie teraz końcówkę i spróbujemy sobie to jakoś doczyścić. Dobra, słuchajcie, oczywiście tamtych kół nie domyję, to nie ma szans, to już trzeba szczotką. To jest zresztą bardzo stary brud tak naprawdę. Jednak powiem Wam szczerze, że jeżeli, bo według mnie takie myjki oczywiście nie nadają się do gruntownego mycia aut mocno zabrudzonych, chociaż powiem Wam szczerze, jak patrzę na to ciśnienie na tej dyszy obrotowej, to jeżeli macie samochód, utrzymujecie w miarę w dobrym stanie, nie macie, wiecie, takich typowo zaschniętych gdzieś przy progach zabrudzeń, to powiem Wam, że bez problemu wystarczy do umycia samochodu. Oczywiście ponownie powtarzam, że do mycia kostki brukowej, no to taka myjka 22 bary. Jasne, że nie do tego używamy myjek 150 barów i mocniejszej. Jednak chciałem Wam pokazać, że zobaczcie na tą jedną kostkę, gdzie przyłożyłem troszeczkę bliżej tą lancę, tą końcówkę z dyszą rotacyjną i zobaczcie tak naprawdę jak doczyściło. Zobaczcie, w jakim to stanie było ogólnie te wszystkie obok są, a jak fajnie brud zszedł. To nie jest tak naprawdę łatwo ten brud doczyścić, więc nawet takie maleństwo coś tam potrafi. Oczywiście <laughs> wymycie taką myjką całego podjazdu to katorga, tylko pokazuje, że nie jest tak wcale słabo i że da się. No i dobra, teraz chciałem Wam pokazać tą właśnie bardzo ważną rzecz, dla mnie przynajmniej, o której mówiłem już na początku filmu, czyli zobaczcie, teraz jesteśmy wpięci do wody z sieci i zobaczcie, bo woda jest oczywiście odkręcona i myjka nie podaje wody, co jest świetne. I teraz zobaczcie, jeżeli się kliknie lekko przycisk, to ta woda zostaje wtedy podawana cały czas. A jeżeli go cofniemy, i wtedy jest przepływ wody zablokowany. Jest to rewelacja, bo wtedy możemy po ludzku pracować, odłożyć narzędzie i gdzieś nam ciągle nie zalewa wody. Tak de facto według mnie też troszeczkę myjka jest mocniejsza na wodzie z sieci. Ale to oczywiście jest ciężko pokazać na filmie.
Dobrze, teraz wąż od wody wrzucony do zbiornika z deszczówką i tutaj oczywiście możemy sobie wykorzystać do podlewania. Przełączamy na ten bardzo delikatny strumień, tak zwany shower najczęściej. I oczywiście możemy sobie podlewać, a przy okazji możemy też przełączyć i spróbować ten plastikowy płotek, gdzie myjka 150 bar mogłaby go po prostu uszkodzić. Zobaczymy, czy tu sobie go troszkę doczyścimy. No szkoda mi tam oczywiście robić zaraz w ziemi takie wgłębienia, ale oczywiście da się. Teraz Wam jeszcze pokażę działanie tego trybu wysokiego i niskiego. Tutaj mamy ten przełącznik, jeżeli przeostrzymy, udało się. Odpalam na trybie wysokim, wszystko do tej pory było na trybie wysokim. No i od razu to słychać oczywiście po silniku, bo tak naprawdę też poborze wody. No dobra, słuchajcie, widzieliście, jak myjka pracuje. Oczywiście na kamerze jakoś dużo tego nie było. Ciągle to był jeden używany akumulator czwórka, który na początku był w pełni naładowany. Zobaczmy, czy coś tam było. Nie, nie ubyło. Oczywiście, tak jak mówię, dużo tej pracy nie było, ale to też pokazuje, że jakoś bardzo prądożerne to urządzenie jednak nie jest. Jeśli chodzi o same działanie, no to tak jak mówię, zasada tych myjek jest taka, że jednak po prostu to w troszeczkę innych sytuacjach je używamy niż typowe myjki ciśnieniowe. Co ciekawe, no bardzo fajna ta dysza obrotowa. Zresztą widzieliście, że tak naprawdę mocno zabrudzoną kostkę brukową, no zbierze ten brud ta końcóweczka. Oczywiście no, nie nadaje to się do wyczyszczenia całego podjazdu, tak jak mówiłem, bo będzie trwało to wieki i się będziemy męczyć tak naprawdę. Ale no, według mnie do umycia samochodu, który nie jest jakoś super mocno zabrudzony, jak najbardziej, no pomijając już w ogóle fakt, że tak naprawdę jeżeli byśmy mieli gotowe wiadro z szamponem samochodowym i do tego gąbkę, gdzie najpierw sobie spłukujemy samochód, potem gąbką myjemy ręcznie i spłukujemy, no to rewelacja, wiadomo, wtedy już to ciśnienie tak naprawdę nie jest nam super potrzebne do typowo zbierania brudu, bo my ten brud zbierzemy gąbką ręcznie, tylko tak naprawdę na początku do opryskania samochodu jakąś chemią, a potem do spłukania tego wszystkiego dokładnie. Także do tych spraw super. Nie będę tutaj, mówię, główkował się i wymieniał zastosowań jakie można znaleźć temu urządzeniu, bo myślę, że wiele takich zastosowań się znajdzie, a ja też przecież na wszystkie nie wpadnę. Według mnie bardzo fajna myjka, bardzo fajny zestaw. No i przede wszystkim to, co Wam pokazywałem. Podłączamy wodę z sieci, cofniemy i wtedy nam myjka nie podaje wody. I to jest naprawdę fajne, ponieważ w poprzedniej myjce było to troszeczkę irytujące. Ja myślałem, że tak jest w każdych myjkach tego typu akumulatorowych. Tutaj jest to dużo lepiej rozwiązane. Na ten film to będzie wszystko. Jak zwykle chciałem pokazać Wam mniej więcej, jak sprzęt zachowuje się. Oczywiście decyzja jak zwykle należy do Was. Ja tylko się od siebie dodam, że system coraz bardziej fajnie się rozwija. Coraz bardziej ciekawe urządzenia się pojawiają, które po prostu dobrze działają. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi, które pojawią się oczywiście na moim kanale. Także kto jest zainteresowany, zapraszam do obserwowania. A teraz już wszystko. Dzięki, pozdrawiam. Trzymajcie się, hej.